Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie, kolejne spotkanie nasze. Ja jestem przy komputerze, Wy również. I zobaczcie, czym się dzisiaj zajmiemy. Myślę, że wielu z Was, jak nie wszyscy, widzieliście tego typu meble, zabawki, jakieś ozdoby. Generalnie wiąże te wszystkie rzeczy to, że jest to zrobione. A weźmy sobie tutaj jakiegoś tego pieska na przykład. Mamy podzielony obiekt trójwymiarowy w kilku płaszczyznach i to jest wykonane na przykład ze sklejki. Są też, słuchajcie, z kartonu takie rzeczy. I dlaczego chciałem poruszyć ten temat? Ponieważ widziałem w wielu miejscach, że ludzie sprzedają te rzeczy, że ludzie wręcz biją się, słuchajcie, kto ten projekt wymyślił, że to jest moje albo czyjeś tam, że ja byłem pierwszy. Tutaj macie, zobaczcie, no, kolejny jakiś taki podzielony model, wycięty, tutaj widać te przypalone brzegi, czyli laserem. No i taki model kosztuje na przykład, model, no tutaj już jest wykonany, $45. Tutaj mamy instrukcję, jak to poskładać. I tego jest oczywiście od groma. To są rzeczy fajne. To ja rozumiem, że to się może podobać. O, tutaj te takie na przykład z rogami jakieś, nie wiem, jelenie czy inne rzeczy. Tutaj nawet jakieś lampki porobione są z tego. Jest tego mnóstwo. I teraz, jak myślicie, to jest trudne do zrobienia, czy też nie? Nie takie łatwe pytanie i nie taka łatwa odpowiedź, nie? Myślę, że ten film Wam troszeczkę wyjaśni tutaj tą kwestię. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od siedzeń. Weźmy sobie tutaj jakieś tam krzesła. No, powiedzmy, mamy takie krzesło. Ktoś tam zrobił, tutaj jakieś modele są do ściągnięcia nawet. I teraz pytanie, czy takie krzesło będzie wygodne, czy może się okaże, że zrobicie je i będzie po prostu do bani, totalne. No i to nie jest takie proste, żeby to wypróbować. No, zrobienie tego nawet z jakichś odpadów, no to jest to i kosztowne, i czasochłonne. Zobaczcie w takim razie to oprogramowanie, które chciałem Wam polecić. Ja to już kiedyś pokazywałem, słuchajcie, ale to chyba było w formie jeszcze posta jakiegoś z 5 8 lat temu, naprawdę, kawał, kawał, kawał czasu temu, sketchchair.cc, link tradycyjnie w opisie. Co to jest? Jest to bardzo ciekawe oprogramowanie, które pozwoli Wam stworzyć wygodne siedzenie. Weźmy sobie tutaj Design Library. Mamy tutaj jakieś modele przeróżne. Ja już sobie jeden ściągnąłem i musicie się tutaj zalogować, stworzyć konto, żeby można było pobrać to oprogramowanie, które wygląda następująco. Tu jest ten nasz program. Wszystko jest, słuchajcie, darmowe, więc nie bójcie się, że tutaj Was w jakieś koszty wielkie wrzucę. Nie jest źle. Nie wiem, czemu tutaj to menu na dole jest jakieś takie nieczytelne. Nie wiem, czy to tylko u mnie na ekranie. No, nie wnikam. Jest model ściągnięty, jest wczytany. I o co tutaj chodzi? Można oczywiście tutaj sobie obracać tym, robić tam jakieś różne rzeczy, ale mamy takiego ludzika. To jesteśmy my. Tutaj jest z boku widok. I tutaj jest to nasze przyszłe siedzenie. Jest na dole ścięte, więc to się nie będzie bujać. I teraz puszczamy play. Zobaczcie, co się dzieje. To jest model naszego ludka. Jest tutaj grawitacja również. I go po prostu na ten fotel sadzamy. Niezły czad, co? A w 3D to nie działa. Tutaj w 2D można go wziąć i wrzucić, a później w 3D zobaczyć, jak to wygląda, czy on wygodnie siedzi, czy też nie. Świetna sprawa. Zatrzymamy i teraz co tutaj możemy robić? Oczywiście możemy zwiększać tutaj jakieś wymiary tego siedziska, zmieniać, dodawać elementy, przesuwać je między sobą. Możemy oczywiście zmieniać wymiary poszczególnych sklejek, żebyśmy mogli to później wykonać. I kiedy się tym pobawimy, przechodzimy do Make It i mamy, proszę bardzo, wszystko rozrysowane na formatkach. A tutaj jaki materiał? 210 na 297. A tutaj jest na normalne A4.
Czy na plotter, czy PDF. Dobrze, mamy materiał. Jeszcze patrzę tutaj tylko grubość materiału tutaj jest chyba. Aha, i tu jest skala 1 do 10. Możemy sobie zrobić 1 do 1. Oczywiście wtedy nie na takich formatkach. Jakie te wciskane miejsca, czy mają być jakieś tam, o, to na przykład na frezarkę, 5 mm frez, apply i zrobiło nam, podzieliło. No oczywiście się to wtedy nie zmieści na takim formacie. Dobrze, nie będę kombinował, nie? Jak weźmiemy plotter, to może będą, nie, dobra. Tutaj sobie zmienimy, nie wiem, metr na metr, formatki. No to na ploterze powinno się udać wtedy wydrukować. No. Come on. Tutaj mamy formatki. O, i już teraz nam poukładało. Dobra, nie będę kombinował, wy się z tym pobawicie dalej. Więc to jest moja pierwsza propozycja, którą tutaj Wam chciałem pokazać. I czyli tak jak mówię, to jest stricte do robienia siedzeń, siedzisk, foteli. Widzieliście na stronie, że jest tego całkiem sporo i tutaj naprawdę można fajne rzeczy na tym sofcie porobić. Modelowanie. A, może jeszcze właśnie pokażę Wam tylko modelowanie, ponieważ to nie jest tylko tak, że możecie korzystać tutaj z gotowcy. No dalej. Cały czas leci play. Stop. File new. Z boku. O właśnie. I proszę bardzo, jak tutaj robimy? Jak modelujemy? Zobaczcie to. To będzie model piękny. Cyk. Cyk. I to jest wszystko. Tada! Tu jest obrót, spacja. Dobra. I to już jest nasz model. Proszę bardzo, zrobiony w 3 sekundy. Zobaczmy teraz, jak się zachowa nasz ten Troszkę powiem Wam szczerze, tutaj dziwnie się operuje tym softem. Trzeba byłoby się chwilę przyzwyczaić. Ajajaj, widzicie? Znowu. Dobra, play. Bach. I sadzamy naszego ludka. Tutaj mamy te wszystkie formatki. Zapraszam do eksperymentów. Przechodzimy do drugiego softu jeszcze, ponieważ to nie koniec niespodzianek, które tutaj Wam przygotowałem na dzisiaj. Fusion 360. Jeszcze pusty model. Scena. Przechodzimy do zakładki Tools i tutaj do Make. I teraz do Fusiona można zainstalować coś takiego, co się nazywa Slicer for Fusion 360. Link tradycyjnie w opisie. Zobaczymy tutaj sobie. Aha, bo nie ma nic na scenie. Dobrze. Musimy coś zrobić. Albo, no dobra. Zrobimy tutaj sobie jakiś tam box. OK. I teraz przechodzimy do tak. Jest już OK, nam się wcisnęło, znaczy pokazało się. I przechodzimy do naszego slicera przedziwnego. Bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie. Myślę, że to jest jeszcze ciekawsze niż to, co przed chwilą Wam pokazałem. Tutaj sobie użyjemy Open Example Shapes, będzie nam szybciej, czyli tutaj, nie wiem, ludzka głowa. Proszę bardzo. Albo na przykład coś, co wszyscy znają. Tada! Dobra. Tak, mamy to gotowe. I teraz co robimy dalej? Wybieramy sobie materiał. Ja tutaj mam już jakiś jeden stworzony. Zobaczmy tutaj, co ja tutaj wprowadziłem. Jarek 1, 2500 na 1250, dwunastka sklejka na przykład. O, może zróbmy to, nie wiem, na przykład z szóstki. Szóstka, odstępy. Tutaj przy frezowaniu jakiejś rzeczy jeszcze, powiem szczerze, nie wiem, o co tutaj chodzi jeszcze. Więc to również Wam zostawię, ale na razie sobie zostawimy to Done, czyli mamy szóstkę materiału, wybieramy sobie tego Jarka. Wybieramy w milimetrach, nie w calach. Jaka wysokość, szerokość i długość? No to tutaj zróbmy w takim razie wysokość 200. No zróbmy to na przykład z pół metra, nie? Wybieramy technikę. Czy to ma być, słuchajcie, poskładany obiekt jeden na drugim na 17. Tutaj wyszło tego parędziesiąt warstw. Nie. Tada! O to nam chodzi. Czyli składany obiekt z ilu? Tutaj jest przez liczenie, znaczy no, podajemy jako parametr cyfrę, ile warstw ma być w pionie i w poziomie. No, zróbmy sobie na przykład tak jak jest 10 na 10. Zakładki to są jak tutaj, jak element jest wciskany jeden w drugi. Kierunek cięcia. No i tutaj to zmienimy. Weźmiemy na przykład tą warstwę i zrobimy to na przykład w pionie. Plus 90. Chociaż dobra, zrobimy tak może. Tu jest dobrze. Może tak. Co bardziej przypomina nosorożca. No, chyba tak, nie? Chyba że. Zobaczcie, możemy nawet tak robić pod kątami różnymi. No ale chyba najbardziej, nie? Będzie odpowiednio takie, jak było. Dobra, czyli to zostawiamy na razie. Ale mamy tutaj, aplikacja zgłasza nam na czerwono błędy, więc możemy każdy z tych elementów, no dalej, odkliknij się. Każdy z tych elementów możemy przesunąć. Widzicie, góra, dół, przesuwam. Staram się naprawić ten model. Zobaczymy, czy mi się uda. O, czyli zmienia kolor na szary i już jest w porządku. Tu jest OK. Tu jest OK. Jeszcze te dwa na dole. Tu jest dobrze.
I tu jest dobrze. Może tego trochę wyżej. Tak jakby ten, któryś z nich tutaj przeszkadza tamtemu. Dobra, zostawimy tak, nie będę się bawił. Jak zwiększymy oczywiście ilość warstw, to... Aj, widzicie, znowu wróciłem do automatu. No ale dobra, weźmy na przykład tutaj sobie 20 na 20. O, i wtedy już jest więcej problemów. Ok. Teraz jest w porządku. Chociaż tutaj te uszy by latały bez podparcia, nie? Widać, że nie ma tutaj w ogóle. Zobaczymy, czy da się to... O, możemy przesunąć tak, żeby załapać je wszystkie. I wtedy się to nam nie rozleci. Dobra, nie będę kombinował, również to zostawiam Wam. I teraz zobaczcie. Mamy tutaj również kroki, jak to wszystko będzie się składało. Mamy tutaj karton i mamy poszczególne kroki. Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk. Normalnie wszystko pokazane, jak to poskładać, bo przy oczywiście bardziej skomplikowanych modelach może być to trochę problematyczne, nie? Mamy wybór sklejka, karton i plastik. Zostawimy sobie sklejkę. Oczywiście tutaj widać z uszami problem, nie? Bo one by odpadły. Niczego się nie trzymają. Ale to nie problem. Przechodzimy w takim razie do planów. I proszę bardzo, mamy tutaj gotowe plany do zaimportowania, czyli generujemy, o właśnie, EPS, PDF i DXF. Praktycznie dostajemy jakby no, dokumentację do wczytania, znaczy tak, inaczej, przepraszam. Generujemy plik, na przykład wektorowy PDF czy EPS i te pliki możemy już czytać później do Vectrica, do Vectric Aspire i tam decydować, jak będziemy to wycinać. Tutaj w tych planach zaznaczyłem również, zaznaczałem? Nie zaznaczałem, jakim frezem będzie to robione. Czyli tutaj generujemy tylko pliki, wczytujemy to później do kolejnej aplikacji już do generowania G-kodu i tam Myślę, że jakby kończymy z softem przy komputerze. Później jeszcze będzie oczywiście praca przy CNC, ale to może już w kolejnym odcinku, nie? Coś takiego zrobimy. Myślę, że tak, na pewno się podejmę. Zrobimy sobie jakieś próby i zobaczymy, jaki efekt będzie finalny, bo myślę, że temat jest naprawdę ciekawy, ale też patrząc właśnie na to, że tych rzeczy w necie pojawia się mnóstwo, troszeczkę mówię, martwi może mnie to, że ludzie robią coś takiego. Okej, rozumiem, jeśli jest się autorem, ale jeśli widzę właśnie powielane te same obiekty po kilka razy i tylko, nie wiem, jest obrócone, czy jedna ścianka jest usunięta i jest to sprzedawane, no to już po prostu słabo, nie? Tyle. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że mile spędziliście tutaj chwilę ze mną i czegoś ciekawego się dowiedzieliście. A my widzimy się już niedługo w warsztacie i porobimy sobie coś takiego. Może jakiś fotel? Pewnie tak. Spróbujemy, czy to będzie wygodne. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Na razie. Postscriptum tradycyjnie przypomniało mi się coś, co wydaje mi się, że jest tutaj niezwykle ważne przy tym slicerze. Zobaczcie, tutaj mieliśmy wybraną technikę cięcia, nie tą pierwszą, gdzie są składane jak gdyby elementy jeden na drugi. Oczywiście możemy to wybrać kierunek również. Możemy sobie to pociąć gdzieś tam w drugą stronę, ale my mieliśmy drugą funkcję, czyli tutaj były poskładane krzyżowo, ale są jeszcze kolejne, dość ważne. I tutaj na tym chciałbym się jeszcze skupić sekundkę. Teraz mamy curve i teraz slice direction. Zobaczcie to. Wybieramy sobie po krzywej. A tutaj z boku jest ta krzywa zrobiona, tak? Czyli tutaj idziemy tam, gdzie są te punkty i po tej krzywej są cięte te nasze, ten nasz obiekt. Więc to jest bardzo ciekawa rzecz, że tak naprawdę jesteśmy w stanie modyfikować tą ścieżkę wedle potrzeby i oczywiście wtedy możemy dodać sobie, nie tu, tutaj, dodać sobie więcej tych elementów lub mniej, więc robi nam się przedziwna figura, naprawdę.
Kiedy jeszcze na przykład obrócimy to, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Oczywiście dużo teraz jest tych czerwonych elementów, więc dużo tutaj błędów jest do poprawy, ale myślę, że wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Sklejka. I jeśli taki obiekt byście zrobili i zwiększymy tutaj może trochę jeszcze elementów, ilość, to przy takim meblu, no to już myślę, że robi naprawdę wrażenie. O, tutaj teraz odpadło. A nie, sorry, przepraszam, to jest suwak przesunięty. No i to, co mówiłem, że składanie tych prostych to jest ok, ale składanie tych skomplikowanych może być przedziwne, nie? Że raz z jednej, raz z drugiej. I dobra, koniec? Nie jeszcze. Technika kolejna. Cięcie promieniowe, czyli tutaj gdzieś musimy pewnie wstawić ten, gdzie jest środek tak naprawdę, tak? Obrotu. Myślę, że super ciekawe opcje, prawda? I efekt wizualny jest jakby no zupełnie, zupełnie inny, więc zobaczcie, że tak naprawdę jeden model, który macie, przy takim pokazaniu go, zmieniacie tylko kierunek i macie coś zupełnie, zupełnie innego. Co jest jeszcze? Tu są... Aha, to jest też ciekawe. To jest posklejane i tutaj mamy ten wycinek. Czyli jeśli byśmy chcieli to posklejać na przykład z papieru, da się. Mamy wygenerowane trzy tak naprawdę, tak, 1, 2, 3 osobne i kiedy to poskładamy wszystko, to uzyskamy taki fotel. Szok, nie? Tutaj mamy ile wierzchołków. Znaczy możemy uprościć jeszcze model, żeby nam było prościej to składać. I jeszcze mamy, o, tutaj też są zakładki. Nie no, super. No to mi się już na maksa podoba. I do cięcia na drukarce 3D. Tak, czyli tu już jest typowy slicer. Tak mi się przynajmniej wydaje. 3D slices. Chyba że nie. Ilość cięć znowu.
Chyba że po prostu jest to pocięte tylko. O. No, chyba tak, chyba tak. Zobaczcie, tutaj widać, prześwituje to. Dobrze. Zostawiam Was w takim razie. Znowu. Już się żegnamy i już to ostatnie postscriptum, jakie tutaj zrobiłem. No, jest pocięte to i posklejane w tą stronę. Ale numer. Dobra, dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.